Celem założenia konta w usłudze HaloNet wejdź na serwis internetowy w w w kropka halonet kropka p l. Kliknij na link Załóż profil umieszczony w prawym górnym rogu lub na przycisk o tej samej nazwie znajdujący się w dolnej części serwisu. Wypełnij krótki, prosty formularz. Wpisz wybraną przez Ciebie dowolną nazwę profilu, adres mailowy, z którego będziesz korzystać, a następnie dwukrotnie wpisz wybrane przez Ciebie hasło. Musi ono zawierać minimum sześć znaków. Przy zakładaniu konta możesz skorzystać z darmowych minut na połączenia. Dajemy je naszym nowym użytkownikom, którzy chcą przetestować możliwości telefonii VoIP bez ponoszenia kosztów. W tym celu odznacz odpowiednią opcję i podaj nam kilka informacji o sobie. Płeć, wiek, miejsce zamieszkania, Twoje wykształcenie, branża, w której pracujesz, Twoje zainteresowania oraz informacje o tym, jak dowiedziałeś się o naszej usłudze. Jeśli nie chcesz skorzystać z darmowych minut, nie odznaczaj tego pola. Na koniec wyraź lub nie zgodę na proponowane przez HaloNet opcje marketingowe oraz kliknij na Załóż profil HaloNet. Za chwilę na podany adres e-mail otrzymasz link aktywacyjny. Klikając w przesłany link zakończysz proces rejestracji. Od tej chwili staniesz się pełnoprawnym użytkownikiem HaloNet. Możesz od teraz w każdej chwili zalogować się do swojego profilu. Wystarczy, że wejdziesz na stronę w w w kropka halonet kropka p l i wpiszesz swój login i hasło w tym miejscu lub klikniesz na link Zaloguj się, a następnie wypełnisz odpowiednie pola.